No i słuchajcie, Rude kropka P L, Rude kropka P L walczą w turnieju, walczą w turnieju, e, tak jak widzieliście, jak widzieliście, czy to na e, w-, Facebooku, czy to na moim fanpage'u. E, oczywiście zaraz wam to jeszcze, e, mogę tutaj pokazać. E, mogę wam pokazać, słuchajcie, grupy. Jak wyglądają grupy. Niestety, e, nasz team trafił do grupy z drugim polskim zespołem. Mm, no i to akurat nie jest najfajniejsze, bo będziemy mieli takie, y, walkę trochę braterską. No ale to nie dzisiaj. Dzisiaj walczymy z klanem z Meksyku. Y, I już wam to, już wam to pokazuję. Proszę was bardzo. Dzisiaj walczymy z tym klanem Fire Squad, e, więc widzicie, widzicie Fire Squad. E, i tak wyglądają, słuchajcie, grupy. E, jesteśmy w grupie D. E, jesteśmy w grupie D, e, i tutaj jest Polish Onion, czyli polskie, polskie cebulaki, e, więc, więc tam jesteśmy, tam jesteśmy z nimi, z nimi w grupie i pewnie będziemy niebawem się z nimi mierzyć. Znaczy my, dziewczyny, Rude, Rude kropka P L. Wracamy sobie już na e, Clash of Clans, na naszą mapkę i patrzymy sobie, jak to na tą chwilę wygląda. Kto będzie walczył? Octopus, Martyna, Patty, Zosia i Marta. I w takim składzie, w takim składzie walczymy. Będzie Joy z nami na czacie, więc pewnie więcej coś powie na ten temat. Jak, jak się, jak się odmutuje, bo na razie jest zmutowana. Więc mam nadzieję, że za chwilę do nas dołączy. E, czyli cała sprawczyni całego zamieszania, jeśli chodzi o, o Rude kropka P L. Jedna ze sprawczyń, jedna ze sprawczyń. Ja oczywiście, jakby ktoś nie wiedział, co to są Rude kropka P L, to proszę bardzo, oto, oto macie grafikę na temat organizacji Rude kropka P L. Więc jeżeli macie jakieś dziewczyny, znacie dziewczyny, które grają w Clash of Clans, e, no to tutaj macie kontakt na dole. E, dawajcie znać swoim koleżankom, e, i niech wbijają, dołączają do, e, organizacji Rude kropka P L. No bo myślę, że warto tutaj z dziewczynami w kolejnych turniejach, e, brać udział, e, i mierzyć się z najlepszymi klanami na świecie. I już pokazujemy. I kto tu jest bity? Kto tu jest bity? Bita jest Marta, słuchajcie. Marta jest bita, więc oglądamy sobie atak na Martę. Dragony, słuchajcie. Dragony. Dragony w natarciu. E, więc e, co tutaj będzie? Wjazd, słuchajcie, Queen Walk. Z założenia myślę, że Queen Walk, królowa ma pójść na, na T H, chociaż nie, bo już smoki puszczone, no to to ciekawe.
To ciekawe. Dość szybko to wszystko puszczone. Aniołki ubite. Chociaż nie, aniołki się przełączyły tutaj na króla. No nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, czy to tak to wszystko miało wyglądać. No taki atak na dwie gwiazdki. Taki atak jest na dwie gwiazdki pewny. I te dwie gwiazdki będą pewne. I teraz bacy jeszcze, słuchajcie, dorzucone. Mm. No tu więcej, więcej chyba nie ma się co spodziewać. Trójki tu na pewno nie będzie, bo już nie ma freezów, a zostały jeszcze trzy W T, a te W T bez najmniejszego problemu poradzą sobie, słuchajcie, z tymi batsami, a Inferno poradzi sobie z elektrykami, bo zostały aż dwa Inferno. No nie rozumiem tego Queen Walka, który był przeprowadzony, nie wiem w jakim on był celu zrobiony, bo zaraz, zaraz, zaraz później zostały puszczone e, smoki. Więc to dość, dość ciekawe, to dość ciekawe, słuchajcie. To dość ciekawe posunięcie. No, tu procent oczywiście będzie jeszcze dobijany, bo ten król idzie na aniołkach, więc, więc on sobie tutaj jeszcze będzie dobijał ten procent. E, więc procent będzie naprawdę ładny, bo ponad osiemdziesiąt procent myślę, że tutaj siądzie. E, koło może nawet osiemdziesięciu pięciu. Jeszcze smoki tutaj powinny coś dobić. Ale już smok pada i drugi też powinien w tym momencie... O, tutaj to ten X był ustawiony na ziemię, a to ciekawe. Ale już w tym momencie osiemdziesiąt pięć procent, osiemdziesiąt sześć procent. Na tym się kończy. No więc ładny atak, słuchajcie, ładny atak na osiemdziesiąt sześć procent, choć ten początek był bardzo dziwny. Biją, bije oktopus, bije oktopus. I mamy elektryki, słuchajcie, tu będą elektryki, więc też raczej atak na dwie gwiazdki, chociaż przypominamy, że teraz Rage wzmocniony. Rage wzmocniony, słuchajcie, kolejny level, a tu widzimy, że już ma ona zrobiony ten Rage na maksymalny szósty level. Królowa na sześćdziesiątym trzecim, Warden na sześćdziesiątym, na trzydziestym drugim, więc jest, jest moc, zobaczymy jak to pójdzie. Bardzo fajnie odcięte i teraz leci, wlatuje wszystko na, na, powinno polecieć na T H, zobaczymy czy ten smok tu odetnie, odciął dobrze. Już powinien chyba lecieć Rage pierwszy, tak jest, jest pierwszy Rage. Wychodzi C C, ta dmuchawa tutaj będzie bruździć, yy, powinna być frizowana, dokładnie tak jest frizowana w tym momencie dmuchawa. Yy, T H pada, Warden, bardzo dobrze, pięknie wyczute. I teraz, żeby tutaj odcięło, tą stronę, żeby odcięło i żeby smoki poszły do środka. Bardzo dobrze, bardzo ładnie, pięknie, słuchajcie, weszło pięknie do środka. Jeszcze trzy frizy, tutaj powinien być rage, tutaj rage na te smoki, tutaj rage, tu rzucaj rage'a, rzucaj im rage'a. Aj, nie rzuca tu im rage'a, nie wiem dlaczego, tutaj na to inferno. Ej, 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 tu, aj, teraz freeze, no zmarnowany ten freeze. Ajajaj, niedobrze, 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 niedobrze. Czekała, niepotrzebnie tutaj czekała, tu trzeba było rzucić im rage'a i one by szybciutko to ubiły. I byłaby szansa na trzy gwiazdki. Nadal ta szansa jest niewielka, no teraz ten rage tutaj zmarnowany.
No ten rage tutaj teraz w tym momencie zmarnowany, no ale... No ale są mocne dwie gwiazdki, będzie na pewno lepszy procent niż u przeciwników, więc za tą chwilę mamy przewagę. No tutaj rage zupełnie niewykorzystany, trzeba było go rzucać tutaj, gdzie były trzy smoki przy tym Inferno, wtedy one by błyskawicznie ubiły to Inferno i poleciały do tego kolejnego Inferno, a jeszcze dwa freezy na ręce, one by potrafiły zrobić robotę, ale będziemy mieli bardzo ładny procent, więc gratulacje, brawa dla e, Octopus za ten atak, e, bo e, to było ważne. I teraz trzeba będzie freezować tego, to, to, to W T, tak jest, to A D. Tak jest, bardzo ładnie. I jeszcze kolejny raz będzie to, trzeba będzie freezować, żeby te smoki poleciały jeszcze dalej. Tak jest, super. I one jeszcze sobie będą dobijały. No tu była duża szansa na trzy gwiazdki, bo bardzo ładnie to poszło. Tu była duża szansa, słuchajcie, na trzy gwiazdki. No ale niestety, widzicie, to jest T H dwanaście. T H dwanaście rządzi się tymi prawami, że tu jeden błąd, jedno spóźnienie się niestety dyskwalifikuje atak i taki atak już na trzy gwiazdki nie wejdzie. osiemdziesiąt, tu będzie jeszcze to te, y, Inferno zostanie ubite, super. Jeszcze poleci tutaj trzydzieści pięć sekund, jeszcze powinien być ten kanon ubity, chyba że będzie tu jakaś bomba czarna y, albo czerwona, bo ten smok już jest na totalnych oparach, ale pięknie, jeszcze ubija, jeszcze ubija i dobija dziewięćdziesiąt procent, tak jest. I jeszcze ten budynek jest czarna bomba. I tu się na tych dziewięćdziesięciu procentach atak kończy, więc brawo, brawo, dziękujemy, dziękujemy. Bardzo ładny atak. Była bardzo duża szansa na trzy gwiazdki. Ta bije Marta, słuchajcie. Trzymamy kciuki wszyscy. Trzymamy mocno kciuki. Słuchajcie, będzie Queen Walk, będzie Queen Walk. Ojejku, od drugiej strony w ogóle. Ho, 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 odważna. Oj, odważna. Żeby to się źle nie skończyło. Bardzo odważny atak, zupełnie od drugiej strony. Ja mówiłem, no tą wioskę tak teoretycznie trzeba bić, żeby tutaj ugrać trzy gwiazdki, ale trzy gwiazdki, czy my tutaj... Czy my tutaj aż musimy ugrywać trzy gwiazdki na takiej wiosce? Hm. No nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, bo tutaj te aniołki też tak dziwnie tutaj puszczone. Teraz trzy aniołki pójdą do tej wiedźmy. Wiedźmy bowlery, tutaj nie ma pek. Czy to się wszystko nie rozejdzie? Czy to się wszystko... Wózek już padł, słuchajcie, no to nie wygląda dobrze, no nie wygląda dobrze. Ten wózek powinien być ratowany. Królowa już na oparach. Ajajajajajajaj, no nie chcę być złym prorokiem, ale no wierzę do końca, wierzyć trzeba do końca. No wierzmy, że tutaj się uda. Jeszcze są frizy, jeszcze są, jeszcze są y, bacy, ale dopiero teraz wychodzi C C. Eee, jeszcze Warden Ability nieużyte. Okej.
Będzie ciężko. Ten... No nie wiem, tutaj czekamy z tym jumpem jeszcze, ale aż się przebiją może. No może, do, może tu jest dobra decyzja, no już teraz trzeba czekać, wyczekać to. Ale czy to się nam tam przebije? Peki już padły chyba, zostały tylko bowlery, czy jeszcze jest peka? Nie, nie ma już peki, została sama parka, słuchajcie, no niestety. <clears throat> Chyba że królowa tutaj cudem jakoś uratuje to wszystko. Jest warden użyty, ten jeden aniołek ją leczy. Królowa ma jeszcze ability, teraz bacy puszczone. Yy, no chyba teraz już czas użyć ability. Czy ten, czy da radę ubić O T H? Raz, dwa, trzy, cztery, jest, odbiła, tak jest, mamy dwie gwiazdki, mamy, ależ to było niebezpiecznie, niebezpieczny atak, no to był bardzo niebezpieczny atak, słuchajcie. Uff, stalowe nerwy, stalowe nerwy u Marty, oj, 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 stalowe nerwy. Naprawdę, to... I zobaczcie, że ona tu dociągnie bardzo ładny procent. Dociągnie bardzo ładny procent, no bo od tej strony wiadomo, ale to... Ten wózek padający, słuchajcie, ten wózek nawet się nie przebił przez drugi mur. Przez drugi mur się nie przebił, on padł już tutaj od razu. Fuh. Oj, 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 oj. Szaleństwo, szaleństwo. Ale mamy osiemdziesiąt trzy procent, czy ta wiedźma jeszcze dobije? Nie, chyba się skończy na osiemdziesięciu trzech procentach. Tak jest. Brawo, brawo, brawo dla Marty, bo... Oj, tutaj było, tutaj było bardzo, bardzo, bardzo ciężko i, i chwała, chwała za to, że to weszło. Oj, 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 no emocje, emocje sięgają zenitu. No poszła bardzo odważnie, no poszła bardzo odważnie, trochę za odważnie, trochę moim zdaniem za odważnie, ale brawa, ale brawa dla Marty, bo słuchajcie, no trzeba być odważnym, no jak to się mówi, no kto nie ryzykuje, ten szampana nie pije. To oglądamy Patty, oglądamy Patty, to jest ważniejsze. To jest ważniejsze, słuchajcie, co tu mamy? Yy, mamy bacy, mamy peki, mamy bowlery, yy, odcinanie, odcinanie, odcinanie boku, elektryk tutaj tuneluje. Też będzie na hardkorze, też będzie wjeżdżane od tej strony. Tutaj będzie wjeżdżane. No i tutaj jest baza, to jest dobra baza, to jest dobra baza, słuchajcie, pod trzy gwiazdki. No tylko teraz pytanie, jak upilnuje wózka? Czy upilnuje wózka? Tu jest bardzo ważne w tej bazie, żeby upilnować wózka. Wózek musi dojechać mniej więcej tutaj, przynajmniej do orła, żeby się dobić do orła. Jeżeli tak się stanie, to będzie naprawdę, naprawdę dobrze. I teraz patrzymy, obserwujemy. Już tutaj bowlery puszczone. Yy, peki wchodzą bardzo ładnie. Teraz, żeby tylko nie wyszły, żeby się szybko przebił ten wózek, żeby to poszło do środka. Tak jest, poszło do środka. Teraz królowa to wszystko ściągnie w środku, słuchajcie, wchodzi parka, jest warden, bardzo dobrze, wychodzi C C. Jest raid rzucony, elegancko, balony zebrały bomby czarne. Yy, ładnie, ładnie, nie wiem, czy już nie Wardena, ja bym użył, użyłbym Wardena w tym momencie, ajajej, czeka, ale dobrze. Yy, przebił się wózek, więc jeszcze wytrzymało. Yy, teraz Warden użyty, dobrze, to Inferno powinno być ubite przez wózek. Yy, albo przynajmniej, przynajmniej bardzo mocno obite, ładnie idzie. Bardzo pięknie to idzie, jest jump rzucony, dojdzie do T H bez najmniejszego problemu. Tu dwie gwiazdki już na pewno mamy, ale to wygląda na bardzo mocny atak. Jeszcze pamiętamy, mamy batsy. Więc teraz tutaj weszło to, weszło to już do T H, chociaż szkielety jeszcze ściągają.
Ale bowlery sobie tu radzą z nimi bez problemu. To na pewno pójdzie do T H, bo nie ma innego wyjścia. E, tak jest, aniołki tutaj podleczą, jeszcze podleczą. To te inferna tu biją te aniołki, ale, e, ale spokojnie, one podleczą jeszcze te peki. Bardzo ładnie to wygląda. Bacy, lecą bacy. E, freeze, teraz freeze na to W T. Aj, troszkę spóźniony, troszeczkę spóźniony i będzie go trzeba freezować jeszcze raz. E, freezuj, freezuj, tak jest, freezuj, aj, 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 no niestety. Niestety bacy nie zrobiły, nie zrobiły zbyt wiele. Nie wiem, czy nie lepsze byłoby je puszczenie od tej strony, bo tu można było freezować i W T, i Inferno, e, ale będzie bardzo mocny procent, będzie bardzo mocny procent, bo tu jest jeszcze masa wojska. Zobaczcie, ten aniołek cały czas leczy, on cały czas jeszcze tutaj ratuje to wojsko, ale już w tym momencie pada, ale jeszcze królowa po drugiej stronie, ona tutaj dojdzie, jeszcze dobije procent, będzie ponad dziewięćdziesiąt procent. To jest bardzo dobry atak, brawo, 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 brawo. Jeszcze peki dobijają. Będzie ponad dziewięćdziesiąt. Tu musi być ponad dziewięćdziesiąt procent. Tak jest. P K jeszcze uderzy. Jeszcze z dwa budynki powinna ubić. Chociaż może nawet nie dwa. Tutaj jeszcze ten dzielny łucznik. Łuczniczka dzielna. Zobaczcie, ona tutaj to ognisko będzie ubijała. I dziewięćdziesiąt dwa procent, dziewięćdziesiąt trzy procent. P K jeszcze to A T powinna ubić. Na dwa ciosy. Raz. Tak jest. I jeszcze to ognisko dobije ten łuk. dziewięćdziesiąt. Chyba cztery, nie zdąży. Chyba nie zdąży, chociaż siedem. Zobaczymy, czy dzielnie. trzy sekundy. Dajesz. No i jest dziewięćdziesiąt pięć procent. Brawo, piękny wynik. Super, super atak. Super atak, znowu odważny. A co przeciwnik? A co zrobił przeciwnik? Przeciwnik tylko sześćdziesiąt siedem procent, słuchajcie. Tylko, czy to był ten atak, czy to był na Martę atak? To był na Patty atak, sześćdziesiąt siedem procent, słuchajcie, tylko sześćdziesiąt siedem procent, więc mamy bardzo dużą przewagę, bardzo dużą przewagę procentową, słuchajcie, średnio mamy osiemdziesiąt dziewięć procent, przeciwnik tylko siedemdziesiąt sześć procent, w procentach pięćdziesiąt trzy do trzydziestu, super, oczywiście mamy jeden atak więcej, ale patrzymy na średnią, patrzymy na średnią, jest dobrze, jedenaście minut, oni zaraz ruszą, wszyscy, wszyscy ruszą, tu nie ma wyjścia. I, i bije Zosia, i bije Zosia i trzymajmy kciuki, tu musimy trzymać kciuki, tu muszą być pewne dwie gwiazdki, spokojnie, to musi być pomiędzy. I są, i będzie atak na dwie gwiazdki, będzie atak na T H. Będzie atak na T H. Przynajmniej tak mi się wydaje po y, pierwszym rzuceniu i pierwszym odcinaniu. I drugie odcięcie powinno chyba tutaj być na króla. Pewnie będzie król puszczony. Tak sądzę, że tutaj pójdzie król. Balon. I królowa. A to ciekawe. A to jest ciekawe. Czemu królowa tutaj? Bo ona przecież nam pójdzie tutaj bokiem. No chyba, że tak chce, żeby poszła bokiem. Bo raczej ona się już nam nie cofnie tutaj do T H.
No tutaj trzeba, trzeba rage'a użyć. Król ubije królową. Ubije król królową. No. No i ściąg, król, ściągnął król peki. Królowa pójdzie bokiem. Wszystko wyszło na zewnątrz. Oj, będzie ciężko. Król wraca, król wraca, król wraca. Jest T H ubite. Jest jump, wraca kilka bowlerów, ale no ten ruch z królową mnie zastanawia. No tutaj, tutaj to nie mogło tak się udać. Tu trzeba było puścić króla tutaj, z tej strony. I wtedy on odciąłby tą stronę, pokonałby króla i królową puścić razem ze składem tutaj do środka. No ale cóż, poszło jak poszło, bacy już rzucone, Inferno sfrizowane, jeszcze raz powinno być frizowane Inferno, tak jest. E, troszkę chyba też za wcześnie te bacy, bo to Inferno drugie też będzie palić. No ale to Inferno ubite. Dwie gwiazdki mamy. To, co mieliśmy osiągnąć, osiągniemy. E, I tutaj będzie dobicie na pewno do około, około osiemdziesiąt procent powinno być zrobione, bo są jeszcze aniołki, są jeszcze peki. E, oczywiście ten, orze, ten Baby Dragon, który teraz wleciał, nie ma żadnego znaczenia, bo w tym momencie królowa już zaraz się nim zajmie. E, raz, dwa, trzy e, i jest po Baby Dragonie. sześćdziesiąt siedem. E, myślę, że do osiemdziesięciu, gdzieś w granicach osiemdziesięciu powinniśmy dobić, <coughs> bo te peki po prostu będą sobie szły naokoło. Aniołki jeszcze leczą, królowa jeszcze żyje, więc siedemdziesiąt dwa jest ok. Dobra, patrzymy, patrzymy, tu będzie ponad osiemdziesiąt procent na pewno. A bije, słuchajcie, Martyna. Martyna już dwie gwiazdki. Martyna już mamy dwie gwiazdki, zobaczmy jak to wygląda. <coughs> Dobrze wygląda, dobrze wygląda. No <coughs> ten rage troszkę nie nałożył się jeden na drugi. Ale są dwie gwiazdki, są spokojnie dwie gwiazdki zrobione. No ta dmuchawa tutaj bruździ cały czas. Niestety nie siadło, nie siadł strzał tak, żeby tą dmuchawę zdmuchnąć, e, więc, e, ale mamy sześćdziesiąt procent, e, no tu już więcej wiele nie będzie, e, ale sześćdziesiąt trzy, ten jeszcze tutaj coś dobije z kraja, ale on już też pada w tym momencie. Mamy sześćdziesiąt cztery procent, więc jest osiągnięte to, co mieliśmy zrobić. Na Martyna atak, ruszyli. Ruszyli. Hogi, słuchajcie, Hogi z kill składem, wejściem na, na T H. No, zobaczymy jak to pójdzie. Zobaczymy jak to pójdzie. Wjazd będzie wózkiem, tutaj Warden od razu też. Oj, to ciekawe, to, to tutaj nie ciężko bym widział tu chyba trzy gwiazdki, jeżeli Warden już idzie tutaj. E, ale chyba, że ten kill squad wejdzie bardzo głęboko. No jest jump, jest jump, słuchajcie, więc w założeniu idą bowlery. Jest założenie takie, żeby to weszło tu głęboko. No, trzymajmy kciuki, Warden użyty. W bardzo dobrym momencie, w bardzo dobrym momencie. I wchodzi to wszystko w środek, wchodzi to wszystko w środek, bardzo mocny kill squad. Heal, słuchajcie, użyty tutaj. No, tutaj mocne, mocne czesanie tutaj tego środka. E, I już lecą hogi, lecą świnie. No, to jedno single inferno. Może być decydujące. E, No ten orzełek jak zostanie ubity, oj, będzie tu ciężko, będzie tutaj walka, słuchajcie, tu mogą być kurcze czy gwiazdki. No, zobaczmy, zobaczmy, królowa ma jeszcze ability, jeszcze są dwa heale. Tutaj tych hogów nie ma co za bardzo ubić. Zaraz heal będzie rzucony. Oj, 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 tu są trzy, tu, tu to wszystko idzie na trzy gwiazdki. Tu idzie na trzy gwiazdki, jeszcze jeden heal. Ajajajajaj, niedobrze, niedobrze to wygląda, ale liczmy, że może któryś tam nie zaatakuje. Zdychajcie te hogi, no niech zdychają te hogi. Jeszcze jest królowa. Królowa powinna zaraz... A jeszcze ubije to W T, a to W T jest dużym zagrożeniem dla hogów. Jest Giant Bomba, dostały. Jest, są te małe bomby. Królowa padła. No. No trzymajmy kciuki, trzymajmy, żeby tutaj nie było trójki. Yy, myślę, że nie powinno być, już jest mało czasu. Hogów zostało bardzo mało. Powinny wybić, tam jest jeszcze kanon, jeszcze jest Tesla. Yy, czekamy, czekamy. Zostały cztery świnie. Cztery świnie, trzy, dwie. Nie będzie trójki, nie będzie tutaj trójki, nie będzie, słuchajcie, trójki. Nie ma takiej możliwości. Więc jest dobrze. Zobaczymy teraz, co tu się dzieje dalej. Czy ktoś bije. Yy, biją. Zrobiona Zosia na sześćdziesiąt siedem. I Martyna. Wygrywamy to, słuchajcie, to jest zwycięstwo. Tu już się nic nie może wydarzyć. osiemdziesiąt trzy wygrają, wygrywają Rudę. Brawo, brawo, Rudę wygrywają, słuchajcie, tą pierwszą wojnę e, w Extreme War League. E, gratulacje, gratulacje, bardzo ładnie e, się to zakończyło wszystko, słuchajcie, osiemdziesiąt trzy procent, sześćdziesiąt cztery, osiemdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt pięć i dziewięćdziesiąt jeden procent po stronie rudych kropka p l. No to nie mogło się zakończyć inaczej, tak piękne ataki, gratulacje, brawo, brawo, jeszcze raz brawo. Ja tutaj im tylko przyklasnę, że takie, takie występy w wykonaniu rudych kropka p l chcę oglądać. I to, co powtarzałem wielokrotnie, na takich turniejach trzeba najpierw zrobić dwie gwiazdki, dopiero trzeba myśleć o zwycięstwie, czyli najpierw nie przegrać, żeby wygrać. Huh. Pięknie, piękny wynik, słuchajcie. Piękne rozpoczęcie, tak się to kończy. Duża przewaga, ponad dziesięć procent, słuchajcie, w procentach. <clears throat> Średnia, słuchajcie, bardzo duża przewaga, więc naprawdę gratki, gratki i jeszcze raz gratki dla rudych kropka p l. No i dziewczyny, trzymamy kciuki. Następny mecz oczywiście do oglądnięcia również na moim kanale. Ja się z wami dzisiaj żegnam. Krótko, ale na temat myślę, mieliśmy co pooglądać. Trzymajcie się, do następnego razu. Bajo!